Norwescy rodzice są winni setki milionów koron z tytułu alimentów. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ponad sześćset pięćdziesiąt jeden milionów koron brakowało, które w związku z tym, że brakowało, musiało być pokryte przez państwo, czyli musiało być pokryte przez osoby, które płacą podatki w Norwegii. Jednakże i tak z roku na rok sytuacja jest coraz lepsza i coraz mniej alimentów jest niepłaconych. I tak na przykład w roku dwa tysiące dziewiętnastym państwo pokryło kwotę ponad siedmiuset siedemnastu milionów koron, w dwa tysiące dwudziestym siedmiuset milionów, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym już tylko sześćset osiemdziesiąt siedem milionów koron brakowało i musiało być pokryte przez norweskie państwo, czyli osoby pracujące. Od rozpoczęcia nauki w szkole aż do jesiennych wakacji do biur opieki społecznej wpłynęło około siedemnaście tysięcy zapytań o terapię par. To o ponad pięć tysięcy więcej niż zazwyczaj. Napływają zapytania zarówno od par, małżonków czy całych rodzin, które przetrwały lato, ale teraz proszą o pomoc. Każdego roku obserwuje się wyjątkowo duży wzrost zarówno po Bożym Narodzeniu, jak i po wakacjach. Średni czas oczekiwania w regionie Oslo, na przykład w regionie Oslo, wynosi obecnie od pięciu do sześciu tygodni, czyli i krótko, jeżeli porównamy to na przykład z Polską, gdzie ciągnie się to nawet miesiącami, jednak i długo, jeżeli sytuacja po wakacjach jest zła. W poniedziałkowe popołudnie oszuści udający policję w regionie Oslo oszukali starszą kobietę na kwotę ponad stu tysięcy koron norweskich. Najpierw zadzwoniono do niej, podając się za policję. W trakcie rozmowy telefonicznej oszuści wmówili kobiecie, że ta już została oszukana przez oszustów i że musi jej pomóc policja, ale ta oszukana, ale tego już nie powiedzieli. Następnie policjanci oszuści przyszli do domu, wzięli karty kredytowe i zniknęli. To niestety nie pierwsza i nie jedyna taka sytuacja. Głównym problemem jest to, że oszuści nadużywają zaufania, jakim osoby starsze w Norwegii darzą sektor publiczny. Policja stosunkowo często otrzymuje takie zgłoszenia w takich właśnie i podobnych sprawach. Nie zostawiajmy naszych babć samych. Dziadków też. Zresztą starszych cioć czy wujków również nie pozostawiajmy samych. Jeśli przebywasz na zwolnieniu lekarskim dłużej niż rok, twoje wynagrodzenie chorobowe zostanie obniżone i otrzymujesz sześćdziesiąt sześć procent normalnego wynagrodzenia. Takie jest prawo dla wszystkich. Chyba że pracujesz w norweskim parlamencie. W takim przypadku system zasiłku chorobowego działa mniej więcej w ten sposób. Pracując jako poseł w norweskim parlamencie zarabiasz rocznie ponad milion sto tysięcy koron. Pracujesz tam całą kadencję, czyli cztery lata. I możesz przebywać na zwolnieniu chorobowym przez cały ten okres i otrzymywać pełne wynagrodzenie. W ubiegłym roku odrzucono propozycję Partii Czerwonych dotyczącą obniżenia tego zasiłku tak, aby w całym norweskim państwie był podobny, czyli obniżenia dla członków parlamentu. Także jest jak jest, I tak jest jak jest i będzie też tak samo jak jest. Więcej osób w komunikacji miejskiej, a mniej w samochodach. Jak to? Już wyjaśniam. W sierpniu ruch samochodowy na granicy miasta od zachodu zmniejszył się o pięć procent, a od południa o dwa procent. Jedynie północno-wschodnie tereny Oslo odnotowały wzrost około trzy i pół procent. We wrześniu liczba samochodów na drogach wciąż była jednak niższa niż w latach poprzednich, choć spadek nie był już tak duży jak w sierpniu. Sugeruje to, że ruch drogowy w dużej mierze dostosował się do nowych ograniczeń, czyli w Oslo między innymi zamknięciu Ring jeden i wprowadzeniu zakazu korzystania z buspasów przez samochody elektryczne. Zmienione zmiany w ruchu wpłynęły także na wyraźny wzrost korzystania z transportu publicznego we wszystkich kierunkach prowadzących do Oslo, z Oslo, przez Oslo, obok Oslo również. Odnotowano wzrost liczby pasażerów nawet o jedenaście i pół procent. Władze Oslo liczą jednak na poprawę tych statystyk i zachęcają mieszkańców do korzystania z komunikacji miejskiej. I dalej w temacie ruchu, pasów i kierownic. W ciągu ostatnich dwudziestu lat liczba samochodów benzynowych w Norwegii zmniejszyła się o około milion, a od stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku liczba aut z silnikami diesla spadła o ponad dwieście tysięcy. Wynika to z najnowszych, te dane wynikają z najnowszego raportu Rady do Spraw Ruchu Drogowego. Podczas gdy samochody spalinowe tracą na popularności, samochody elektryczne zyskują. Jednakże nie tylko struktura norweskiej floty samochodów osobowych ulega zmianie, ale także ich wiek. Obecnie przeciętny samochód w Norwegii ma ponad jedenaście lat, dokładnie jedenaście przecinek trzy, co oznacza wzrost z poziomu dziesięć przecinek osiem w ponad trzy lata. Nie ma lekko nawet w tym norweskim raju. Norweskie miasta odnotowały wzrost liczby mieszkańców. Przyrost przekroczył sześćdziesiąt pięć tysięcy osób. Na obszarach gęsto zabudowanych mieszka obecnie prawie osiemdziesiąt cztery procent wszystkich mieszkańców. W ciągu roku największy przepływ mieszkańców, ponad piętnaście tysięcy, zaobserwowano w Oslo. Jak wynika z najnowszych danych S S B, obszar Oslo zamieszkuje obecnie prawie milion sto tysięcy osób. To ponad czterokrotnie więcej niż kolejne w stawce Bergen, dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące osób, czy Stavanger prawie dwieście czterdzieści tysięcy. Następne miasta w stawce nie przekroczyły już liczby dwustu tysięcy mieszkańców. A teraz krótko o koronie, bo znów spadki. Bank Norwegii przekazał informację o utrzymaniu na niezmienionym poziomie sprzedaży korony norweskiej. Będzie on realizował transakcje na poziomie czterystu milionów koron dziennie. Choć takiej decyzji spodziewali się ekonomiści, przyczyniła się ona do osłabienia po raz kolejny pieniądza kraju fiordów. A to Nowość jednak nie jest. W ciągu ostatnich pięciu lat norweski Urząd do Spraw Zdrowia rozpatrzył dwieście siedemdziesiąt spraw przeciwko norweskim lekarzom rodzinnym. czterdziestu dwóch z nich, z lekarzy rodzinnych, utraciło prawo do wykonywania zawodu. Dlaczego? Większość dotyczy używania narkotyków czy środków odurzających lub zachowań niezgodnych z byciem lekarzem, na przykład molestowania. Jeden z przypadków ujętych w statystykach dotyczył byłego naczelnika gminy Frosta. Nie przyznał się on do winy, ale jest oskarżony o molestowanie osiemdziesięciu ośmiu swoich pacjentów i nadużywanie stanowiska lekarza przez lat osiemnaście. Taka to ataka sytuacja. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego środowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć!